Wiecie, kto to jest Szymon Hołownia? Gość nie odpowiada na pytania. Gość sam nie wie, czy rządzi, czy opozycjonuje. Jest jak taki typ na imprezie, co wszędzie chodzi i mówi: nie pije, ale naleje. On nie wie, kim jest. Ani lider, ani prowadzący, ani polityk, ani pogodynek. Kiedy jest debata i czas na ripostę, to on nie daje dojść do słowa. On myśli, że ma przycisk minuta plus, jak w mikrofalówce. Klik i znowu mówi. Nie mówi, co on zrobi, on mówi, co inni robią źle.
Nerwy puszczają, tak?
Na przykład, panie Hołownia, co pan zrobi z emeryturami? Jak on się wypowiada, to czujesz się jak w Sejmie prowadzonym przez babę z targu warzywnego. Facet unika odpowiedzi jak ksiądz ZUS-u. Typ ci ukradnie 3 minuty życia i odda je w formie rozmowy, to wychodzi z niej stary i z depresją. Facet przerywa każdemu, ale jak ty mu przerywasz, to patrzy, jakbyś mu zaje ciasto z komunii. Wchodzi w każdą wypowiedź, jak łysy w taraban. I na koniec, czy chcesz kontynuować? Tak, nie, nie wiem, zapytaj Hołownię.